Cześć, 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 siemaneczko, tu Yety, witam was w kolejnym już odcinku serii Far Cry trzy. I jak widzicie, idziemy po kolejną misję. Musiałem zmienić broń, ponieważ nie miałem zbyt dużo ammo. Okej.
How the f... You? <laughs> You fucker. You took your time getting here, didn't you? Personally, I'm worried that your heart's not in it anymore. But Jace, don't worry.
Aha, to jest kolejne z szukania tego kumpla misja.
And look at Keith. Keith, Keith just cries all the time now. Actually, it's become a bit of a drag.
Just shut up.
No, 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 no. We've got a little history lesson for you.
Zobaczymy, co tutaj.
Listen up. Remember Zheng He with his treasure ships out trying to collect riches for the Mings?
Znowu go słuchać, jeju.
Remember him? Yes, Mister Buxer, of course I remember. Answer that like that, right?
Mhm.
When I ask you a question, answer me back, all right? Well, fucking Zheng He, he's got this captain called Lin Kong. And Lin Kong goes fucking AWOL with his ship's load at the Chengyang full of Barclays, right?
Mógłby się pośpieszyć z tym pierdoleniem. Za przeproszeniem.
And he settles right here, enslaves all the locals, but Zheng He, ooh, fucking Zheng He, he sinks his little empire in just a few years.
Dobra, rozpieprzę mu, ja cię zaraz rozpieprzę też.
What do you think happened to the treasure? Very good question, young Jace. Very astute. Well, the treasure... The treasure?
Mógłby troszeczkę się pośpieszyć z tymi swoimi...
Nobody knows where it is. It's not on the boat anymore. Hmm?
Yy, z tymi swoimi pomysłami i tymi przemowami.
And Lin Kong, that fucker's nowhere to be found. Treasure hunters have been after that crap ever since. Even the bloody Japs tore the island apart looking for it, but nobody knows where it is.
Bo to naprawdę zaczyna dobijać.
So best not dawdle, Jace. Hmm? Chin up. Good luck.
No i co? Możemy gdzieś iść? Skarby ziemi. Tutaj, tak? Okej. Mamy światełko. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie lagów. Okej. Znowu jakiś film i tak dalej. Aha, nie zdążyłem zrobić. Kurde, zebrałem po drodze mm, zielone rośliny.
I'm in a cave-in waiting to happen.
Mm. Dobra. Mm. Wykonaj leczenia.
Um, lekarstwo. Okej. No dobra, aha, bo nie mam, nie mam miejsca, tak? Walka. Co my tu mamy do zużycia? O Boże. Użyj. Dobra, nieważne. Musimy to przepchać. No tam ktoś jest. Prawdopodobnie. Aha, czyli my mamy udawać kogoś. Okej. Next. Dobra. Mhm. Jak tu kogoś spotkamy, to go po prostu rozstrzelamy.
Get a grip. You're just looking.
O, kolego. Spokojnie. Tu też. Ojej. No, bum.
Seriously, not in the mood for barbecue right now.
Okej.
Let's see what you got.
No.
I got a bullet with your
Cholera, nie mogę trafić. Okej.
Śpij słodko. Dobra, niech on zgaśnie, bo tu znowu przejdziemy, zapalimy się, szkoda życia. Okej. Okay. Zobaczymy, może on coś ma ze sobą wybuchowego. Mhm. Nie bardzo. Mhm. Rozumiem, że mamy towarzystwo. Dobra. Zdjęty. Coś jeszcze?
Snipers gotta take this slow.
Okej, następny. Cholera, schował mi się. Cholerny. Okej. Kurde. Spadek F P S-u mam znowu, cholera. Wiecie co, zastanawiam się też, czy jest sens kontynuować tą serię z takim spadkiem F P S-ów. Hmm. Aż będę miał komputer nowy. Bo to, to, to gdzieś tu jest, tak? Okej. Okay. Tam sobie spłonie. Mhm. Dobra. Raczej nie dobiegnie. Aha, to jest ten znowu.
Cholera. Dobra. Wyleczymy się troszeczkę. Przeładujemy. Mhm. Jakieś pieniążki tu. Okej. Skrzyneczka. Smartfon. Tutaj co my tu mamy? Tu nic. Tego przeszukamy, bo on często ma granaty. Mhm. Wiem. Tego też, bo ma koktajle. Kolejna. Dobra, mam nadzieję, że tu nic takiego dużego znowu mi nie wyskoczy. Dobra. Załatwienie. A, nie to. Dobra, kolego. Cholerny. Dobra, tu ich trochę pogasimy. Okej. Bez celownika czasem łatwiej kogoś zabić niż z celownikiem. Okej.
Jakiś granacik czy coś? Nie. Mamona. Też mamona. Mhm. Okej. Tu jakieś ammo. Do snajperki coś mamy? Nie. Jakiś koktajl, granat. Puściutko. Piękna muszla. O, nie wiem, czy taka piękna, bo... O, granat.
Let me try the compass.
O. Może kompas. Włożymy kompas. O, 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 o. Jakie metody? A co oni tu robili? Co, ktoś tu jest, czy nie? Co to jest? Wow. Waran, waran. A to raczej nikogo nie powinno być.
Yeah, this isn't creepy.
Hmm. Okej. Dobra, trzeba tu jakoś zejść. Ups. No. Dajesz, dajesz, dajesz. Idziemy, idziemy, idziemy.
Dead end.
Nic tu mnie nie zaatakuje.
There's gotta be some way to activate it.
O, ale silny. Mhm. O kurde. Dobra, idziemy tu w takim razie. Jak tu spotkam jakiegoś przeciwnika z bronią, to będę w szoku po prostu, jak on tu wlazł. A kurde, baran. Cholerny. Co z listek? O. No. O, o, o. Spadek F P S-ów. Znowu. Dobra, ale gdzie ja mam iść? Ojej. Jakieś lekarstwo mam? Nie. Paluszek się złamał i jak mi przykro. A zobaczmy, czy mamy jakieś umiejętności do dodania. Bo ostatnio... Uuu, punktów jest w cholerę. A co my tu mamy? Hmm, przebywaj dłużej pod nabieraj. O.
To mi się podoba. A tutaj y, rekin. Rekin, rekin, rekin. Mm. Dobra. No, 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 niezłe nawet. Mm. O, to się bardzo przyda. Mm. O, to jest też bardzo dobre. To też. A zobaczmy, co pajająk. Mm. Mm. Okej. Mm. Dobra. Dobra. Dobra, nie będziemy się tym bawić, tylko trzeba misję wykonać, tak? Mhm. A, wąż! Okej, nie żyje. Dobra, mamy pełny plecak, to trzeba iść dalej. Nie za... O, kolejna winda.
Why do I get a bad feeling about this?
Też mi się jakoś to nie podoba za bardzo. No ale co zrobić, skoro trzeba tą windą jechać? Wow. Miasto pod ziemią. Całkiem, całkiem. Oż kurde. Mhm.
No i znowu jakieś problemy jakieś, no i noga cała, tak, przygniotło go, ale noga cała, nieważne, że dostał jakimś głazem czy czymś. Jak, jak on tu zejdzie? O.
Well, not getting out that way.
Dobra. No trudno, że jeść. Kurde, kolejny. Cholerny, paskudny wąż. Kurde! Przecież skoczyłem. Niektóre te naprawdę te przeskoki, przejścia i tak dalej to są masakra. Dramat. Przejść się nie da, czy tam przeskoczyć trudno. Chyba że to jakieś inne zejście jest. No spierdzielaj wąż do cholery. O, jestem, okej.
Wow.
Dobra. Nie biorę skóry z niego, zbiorę tylko kasę ze skrzynek. O, o, o. Coś tu mamy. Kurde, pełno tych, tych jakichś dźwigni, pułapek.
Another piece of the compass.
Aha. Jest kompas, jest zabawa.
This place is coming down.
Wow. No wyskakuj. Jeju, też biegnie, jakby nie mógł. Cholera, no. Jeszcze się odwraca i patrzy, jak wszystko płonie, no. Inteligencją to on kuźwa nie grzeszy. A, kurde. Dobra, o, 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 o. Cholera. No i teraz F P S-y mi nie spadają, mam tyle, ile miałem zawsze. Jak się coś dzieje, a jak idziemy normalnie, to nagle na znikąd, o kurde, F P S się walą, tak? Mhm. Biegnij, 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 wow, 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 ale jasno, jak jasnością zajebało po oczach, to jest dramat.
Mhm. I co dalej? Koniec czy nie koniec? Czy nie znaleźliśmy dalej? Będzie kolejna super przygoda z super kolegą.
You put a tracker on me, didn't you?
Well, you're my favorite pupil. Hmm?
Hey, stay away from me.
Dobry jest.
Are you calling the shots now, eh? Is that what you're doing? Hector, apparently I'm no longer calling the shots, so uh, dismantle everything and slit Keith open from uh, gut to chin, will you?
Wait! Wait!
Hold on. What was that, mate?
Mhm.
You're calling the shots.
Ah. Hector! Good news. Apparently I'm back in charge. Yes, don't gut Keith. Nah. So, any close to finding me knife yet? Hmm?
I'm almost there, I think.
Almost there, sir.
Super.
What, are you serious? All right, almost there, sir.
Go on, put the compass piece in.
No dawaj, dawaj.
Right then.
Wow.
I'll sod off then, shall I? Keep safe.
Dalsza przygoda jakaś? Czy to będzie na dziś koniec? Więc będzie na dziś koniec. Jeśli się wam podobało, ja was bardzo przepraszam, jeśli nie, no ale nagrywam po prostu, żeście mogli coś pooglądać. Mm, mm. I nie moja wina, no, póki co no komputer mam jaki mam nie jest zły. Czasami spadki F P S-ów, lagi mogą się pojawić. A ja was zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania. Yy, wasze subskrypcje, yy, powiedzmy, że tak nie tyle napędzają, co zachęcają mnie do dalszej pracy. Wiem, że się wam podoba i doceniacie to, co robię. Yy, co tam się dzieje? Więc yy, jeśli się podoba, oceniajcie, komentujcie i subskrybujcie. Co panowie?
Watch it!
Kurwa, szczela się. Na razie.